Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Nier Automata. Będzie to już trzeci, ale przed całą rozgrywką oczywiście mała informacja. Ostatnio zamieściłem taki krótki materiał o naszym wspólnym serwerze na Discordzie, czyli moim Nigrum. Także zapraszam Was serdecznie i zapraszam także na kanał Nigrum. Zobaczcie, co tam u niej słychać, co nagrywa. Dajcie subskrypcję, zostawcie mi komentarz, zostawcie łapkę w górę. I co? Teraz sobie zaczniemy Nier Automatę. Ostatnio zrobiliśmy sobie dwie misje takie jakby poboczne. Dla handlarza z bronią i dla handlarza z zaopatrzeniem. Zobaczmy, tutaj jeszcze mamy ten sklep. Dokładnie warsztat. Tutaj ta gościowa nam sprzedaje ulepszenia. Co ona tutaj ma? A, czyli ja na razie nie mam tej waluty do kupienia tutaj nic. Żadnego ulepszenia na razie sobie nie kupimy. No trudno. Będziemy musieli sobie zebrać troszeczkę tych materiałów, czy tam w sumie tej waluty, żeby tutaj sobie coś kupić. Ale tutaj mamy już jakąś misję główną chyba. Anemona. Pewnie, że sprawdzimy, co tam się dzieje. Pomożemy jej. Będziemy uważać. Ja chyba ostatnio sobie kupiłem ten wielki miecz, z tego co pamiętam. Tak, bronię. Zestaw broni. Tak, mamy już go na sobie. Także musimy go wypróbować.
Pod 042 to operator. Coordinates confirmed for location specified by resistance leader.
Understood, 042. Placing marker on target. The desert heat is going to make resupply efforts difficult, 2B. Please make sure you're Ready before you go.
Okej. Dobrze. Zobaczmy sobie na mapie. Gdzie my to w ogóle mamy? Aż tutaj. To jest ten obecny nasz cel. Także zaznaczymy sobie go. Przydałoby mi się jeszcze przeszukać tutaj ten cały teren. Czy ja w ogóle tutaj jeszcze coś znajdę? Ale to może już zrobię sobie tak poza materiałem. No chyba, że będzie coś fajnego. To wam wtedy, no, będzie mi przykro, ale wam nie pokażę. Ale jak już tutaj jestem, to jak jakieś będą znajdźki, to sobie je zbierzemy. A właśnie, ja miałem wypróbować sobie ten miecz. Ten wielki miecz. No nieźle. Zobaczymy, jak działa na wrogów. Tutaj mamy jakichś przeciwników. O, odsunął się. Z tym trafianiem jeszcze z tego działka mam dość duży problem. Nie wiem czemu, ale nie mogę trafić. O, tutaj mamy jakiegoś przeciwnika z tarczą. A, mam cię!
A użyjemy w sumie tego uzdrowienia małego. Co my tutaj mamy? O, mamy zapis akurat. Także sobie zapiszemy. Dostaliśmy jeszcze jakieś informacje na mapie. Zaraz sobie zobaczymy. Co my tutaj mamy? Tutaj jeszcze widzę jakiś mamy zapis. I tutaj, ale nie wiem, czy ja mogę się tam dostać w tym momencie. Czy ja tutaj wszystko odblokowałem i widzę, że tutaj jeszcze jest jakiś zapis. Znaczy te punkty w sumie dostępu, tak? Do zapisywania. No nic, tutaj mamy tą misję główną, ten obecny cel. Także lecimy. Tam mamy chyba jakiegoś sprzedawcę, tak. Sklepik.
You're from Yorha, right? I've heard about you guys. We've got a squad mate waiting in a rocky stretch up ahead. Head on over. Just remember that there's nowhere to resupply out there.
No właśnie. Nie mamy gdzie się zaopatrzyć.
If you need anything, best to take care of it here while you can. What can I help you with?
I tak myślę, żeby sobie kupić u niego, czy on w ogóle będzie miał właśnie uzdrowienia średnie. Nie wiem. 4 może. Nie chciałbym też dużo jakoś wydawać tych funduszy tutaj u niego. Może 5 nam wystarczy. No, będziemy musieli być tam ostrożni. Nie wiem, jak tam będzie. Czy tam będzie aż tak gorąco, że nie damy rady? Czy w miarę spoko. Tutaj już na mapce widzę przeciwników.
The Council of Humanity has a message for all of our brave androids fighting on the surface.
U, jakieś gąsienice wielkie.
Currently, our struggle against the machine life forms is at a stalemate. This battle has raged for far too long. I am sure all of you find the effort grueling. But now is not the time to give up. Now, more than ever, we must forge on. Remember that several hundred thousand humans on the moon want nothing more than to return to Earth. Glory to mankind.
No to chwała ludzkości.
Those council broadcasts are always so stiff.
<laughs> Są takie sztywne. O, następna gąsienica.
Report. Mail notification received from access point.
Jest ich tutaj trochę. O proszę, mamy 6. poziom. Dość ciekawie. A tu są...
Jakiś rozciągnięty zwój dostaliśmy. Tam do góry, czy tam się można dostać? Chyba nie. Chociaż jest tutaj jakaś jaskinia. O kurde. Poziom 13. Nie, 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 nie. Och kurde, naprawdę mocno biją. No, to chyba tam nie będę sobie wchodził. Na razie. Może pójdziemy sobie tam w stronę tego obecnego celu. Ale widzę, że tutaj mam na razie możliwość zapisu tak czy siak. Także zapiszemy sobie. Mam nadzieję, że tędy się dostaniemy. Tutaj na razie jest poziom 7. A, nie zdążyłem. Teraz możemy go wykończyć. Tak jakby w ogóle mnie nie atakowali. Dość dziwne. Tutaj jest ich troszeczkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Tam są chyba jeszcze jacyś przeciwnicy. Zaraz sobie zobaczymy. O, tutaj tacy więksi.
Wow, wow, wow. Pakowałem się między nich. O, ten gdzieś się tam zablokował. Tutaj jeszcze kogoś mamy chyba. Nie, tego tutaj sobie najpierw ubijemy. Później tego. I to chyba by było na tyle. Tam jeszcze sobie zobaczymy, co my tam w ogóle mamy. Został tutaj jakiś jeden, poziom 8. Zobaczmy, co jest w skrzyneczce. Jakiś atak dystansowy. Ale co najlepsze, że ja tutaj mam możliwość cały czas zapisu. Także nie jest źle. Pewnie, że sobie zapiszemy. Lepiej zapisać niż w ogóle. No i teraz możemy się udać do tego głównego celu. Zobaczymy, co my tam mamy. Nic tutaj nie widzę. Tu jest chyba ten cel. No dość dziwne. Zobaczmy sobie jeszcze u góry.
Tutaj nic nie ma. Coś tutaj przeoczyłem. No dość dziwnie. Do góry chyba się nie mogę dostać. Zobaczmy sobie tą mapkę całą. No właśnie, tutaj mamy ten obecny cel. Okej, mamy tutaj wyeliminować te maszyny na pustyni, ale co, wszystkie? Na razie tędy się nie mogę dostać. O, tutaj kogoś mamy, okej. Widzicie, jednak.
Hey, our leader told me all about you. Name's Jackass. Nice to meet you. I hear you're planning to take out all the machines in the desert.
Mi ciebie też również miło poznać.
Guess that means we need to get that entrance open.
A właśnie.
Looks like it. So, Jack Ass, was it? What are you doing all the way out here?
Hmm? Oh, that? Well, wouldn't want to have anyone getting tangled up in that, now would we? Don't go trying to be a hero, all right?
Czy ty nam jeszcze coś powiesz?
Don't go trying to be a hero, all right?
Nic ciekawego. No dobrze. Póki mamy ten zapis, to od razu sobie też zapiszemy, bo nie wiem, jak tam będzie, czy będziemy mogli sobie zapisać tak jak tutaj, czy nie. No to lecimy tam.
Who opens a sealed gate with explosives? There's gotta be an easier way, right?
Najważniejsze, że nam otworzyła w sumie tą bramę. I teraz tak. Czy tutaj dostanie... A. Nie założyłem go. Czyżby ktoś tutaj jeszcze był? Chyba nie. Okej. Tutaj mamy. Zasięg uniku. Muszę sobie posprawdzać później te przedmioty, do czego one służą dokładnie. Ulala. Co my tutaj mamy?
Obszar pustynny. No okej, ile mamy tutaj tych celów do zrobienia? No dość sporo. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy może nie jest aż tak dużo, ale nie wiem, w jakiej odległości one się znajdują. To jest pytanko. Widzę, że tutaj chyba jest zapis. No dobrze, spróbujemy się tam jakoś dostać.
Ugh, this sand sure is slippery.
No jest śliski.
Careful. We've got enemies approaching.
O kurde. No cześć wam. O, 12 level mają. O, 6 i 12 widzę.
These machines are talking.
Yeah, I heard from the Resistance that they've been seeing this a lot lately. Couldn't tell you why, though.
Okej. Jedne maszyny mamy z głowy. Teraz do następnego celu się przemieszczamy. Fajnie po tym piasku można tutaj jeździć. Kurde, jest ich tutaj trochę, nie? Ale jak na razie dość niskie te levele. Także nie jest aż tak źle. No to do widzenia. Coś tutaj mieliśmy. O kurde. Tego mamy.
Zbieramy tutaj wszystko przede wszystkim. Przyda nam się. Tego sobie jeszcze załatwimy. I tak. Może zaznaczmy sobie, bo tutaj widzę, że mamy chyba zapis. A ja chciałbym sobie na pewno to zapisać. Tutaj. A, poziom trzeci tylko ma. A to najpierw sobie je wykończymy tutaj. Dobra, mamy cię. Tutaj mamy zaraz też blisko ten cel. Także od razu go zrobimy. Tam widzę jeszcze jakąś znajdźkę. Co my tutaj mamy? Skrzyneczkę jeszcze. Pewnie bierzemy. Może akurat coś ciekawego będzie. Bursztyny widzę mamy. O, właśnie.
Android. Exterminate. Enemy.
Do you think they even understand the concept of being scared?
A, nie udało mi się teraz. Ile tych celów jeszcze nam tutaj zostało? Nie, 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 nie tak. Ja nie chcę działka. Raz, dwa i tutaj mamy trzeci. Dobrze, może najpierw pójdziemy sobie zobaczyć ten punkt dostępny, czy on w ogóle tutaj działa i czy to jest tak naprawdę zapis. A jednak.
Hypothesis. Jamming caused by enemies in local vicinity.
Cześć koledzy. Czemu mi niszczycie mój punkt kontrolny? Super.
Szybki zapis. I zobaczymy sobie mapkę. Cały czas mi się myli. Czy nam tutaj coś odkryło? No nie za dużo. Tak w miarę. Okej. Tutaj mamy te dwa cele i tam mamy ten trzeci. Dobrze, słuchajcie. Także te następne cele w sumie, które nam zostały, zrobimy sobie w następnym odcineczku. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hejka.